Witam serdecznie w tym filmie. Dzisiaj prezentacja leku. Takie tabletki, tabletka Enise Wandeniwice na łagodzenie kaszlu i chrypki. Dziękuję. Tam jest związane ze solą. A teraz zapraszam do filmu. Tu robię dla niej magazyn. Skrzynię. Tu nie będzie. Tu jest. Tu będzie takie coś przeskakiwanie. Przeskakuj dalej, dziku. Rób to, ośle. Bokota. Dzień dobry, miśku. Masz rację, misiu kocha Monikę Tokarską. Ładna z niej dziewczyna. Pozdrawiam na tym filmie, pozdrowienia. Zapraszamy na jutro kolejny film.